I... O, to jest exit. Znowu na zewnątrz. F pięć. Eee, deserty. dziewięć milimetrów. Dobra. Ty, tu też jest zamknięte. To co? Co jest pięć? A, tutaj mam, dobra. F pięć. <laughs> Okej. Okej, tu jest czysto. E, tu też. O kurde! O Jezus Maria. Chyba opuszczone to miejsce jest. Znaczy, przepraszam, jak ja mam się tam dostać? Aha, w ten <laughs> sposób. O kurna. Oj, dostałem. Ej, Boże, Boże. Aha, nie robiłem tego. Jajajajajaj. No nie mogliby tych, cholera, F pięć. Apteczków dawać. Apteczków, <laughs> apteczek, rzecz jasna. O to mi chodziło. Tak, tutaj, tutaj. Dobra, i znowu F pięć. I F pięć. Poczekamy sobie tutaj. No chodź się tu, Judasze. Oż ty. Okej. Właśnie nie wiem, czy tam jeszcze ktoś nie był. F pięć. Bo ja no nie, nie lubię tak. Cholera, apteczkę dajcie. Gdzieś musi być jakaś. Mhm. Mhm, już widzę. Jest apteczka, ojej, ja znalazłem. Ciach F pięć. <laughs> Od razu. I spadł chłopak. No, no nie, przykro mi. Nie, to nie było zbyt ciekawe. To nie była zbyt ciekawa śmierć, nie wiem po co ją pokazali. F pięć. I gra zapisana. Przeładowana. Tu się wziął stropy, zawalił. No to lecimy dalej z tym koksem. Mm, mhm, mhm.
Tak, wiem, że często zapisuję, ale... Aha, aha, dobra, tam się zawalił, tam. A tu, tutaj, dobra. To jakieś biuro, cholera. Y, tak, tu jest ten strop. Fail. Okej. Co nie było jakieś takie ambitne zbytnio. Już nie mam tych. W sumie mógłbym zacząć. E, bo tu się... się nie da. Szkoda, bo powinno. Więc po prostu z tego... O, dobra, granite full podniósł. Aha, nie podniósł, tylko pokazał, tak?
Understand this is over our dead bodies kind of thing. We've got intruders, probably more than one. Nothing's getting past this point alive.
Tu jest zamknięte, więc musimy iść tam. Dobra, więc wiemy, gdzie mamy i zapiszemy. Mhm. Mm, tutaj coś wyjebało. Wyjebało. Dobra, tu jest czysto na razie. Ale i to słychać było. F pięć. No i fru. Ha, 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 ha. O kurna. No dobra, zabity. <laughs> E, aha, dobra. Koniec bajki. <laughs> E, jak się używało granatu, no? Options. <laughs> Controls. Combat. Select best weapon. Select second attack. jeden. Select handgun. Select. Uuu, przepraszam was za to bardzo. F. Aha. Hmm. Chyba tak. Dobra. O kurna. Yep. Mhm. Dobra. Wybiegną.
<laughs> Jeszcze granaty. Ludzie. Co to miało być? F pięć. Jest tam ktoś jeszcze? E, chyba nie. O, pump action. Nie. Aha, dobra, stołem zatkali. O. Ciekawe, czy tu...
Vlad had said Gognitti was eliminating the competition.
Okej.
Was that why the cleaners had hit Vlad's gun workshop? The room was full of illegal firearms, enough to outfit an army.
Okay. No faktycznie trochę tej...
Mona, these guys are hackers, close to overkill, hardcore professionals.
W sumie mogłem... Ach, mogłem w to też walić.
What's the
Aha. Aha, bo oni stąd się w... wy... wyszli. O, tu jest okno. Ale... Raczej nie ma z niego wyjść, więc chyba w tamtą mańkę trzeba iść. Tutaj. Ciach. Hopsia. Albo tu. A. A, dobra. <laughs> Pancerne szkło. A tu mamy windę, która pewnie nie działa. Tu też mamy windę, tu mamy drzwi jedne. Działają. Oj! O, dzia- oj, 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 żeby nie spaść. Nie chciałbym taki, taki kawał iść znowu. Czyli te działają, te nie działają, te działają. M P pięć, o, fajnie. Ale wiecie co? Jak zostanę przy tym, co mi zostało, co, co mogę wykończyć, no bo M P pięć to łatwo pewnie zużyć. F pięć. Okej. Czysto. Aż, aż to cholera dziwne jest. O, tu jest też F. O ja, <laughs> dobra. Aż to dziwne jest, że tak tu cicho. Nie działa. <gasps> Snajperka, ale fajnie. O. Dobra, ale <laughs> bez ekscytacji, tak? Nie działa. Okej. Zapiszemy sobie. Zapisało się. Idziemy. Trzeba szybko stąd zwiewać, bo oni mają te cholerne puszki tutaj. O, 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 właśnie. Hop. Wiejemy. O. Nawet w windzie to mają. O matko. O, to jest ta co... Ta, to jest ta z góry. Ale co, że co, mam ich załatwić, czy jak? Ja nawet nie wiem, gdzie oni są. Aha, dobra. Już wiem. Nie! Digle. siedemdziesiąt.
Dobra, hmm. Schowamy się tutaj. <laughs> Naprawdę nie wiem, co mam teraz zrobić, szczerze mówiąc. I... Yep. O kurde. O, trafił mnie Judasz. No, blisko było. No nie, i mnie zabili. Hmm, no dobra, lecimy z tym dalej. Eee. Eee, gdzie my jesteśmy? Aha, dobra. <laughs> Dobra, nie? Ciekawy efekt. Cicho. Aha, bo oni nas zobaczą dopiero jak przeskoczymy, tak? <laughs> Więc trzeba zaatakować trochę wcześniej. O, o, tam są. O, o nie, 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 nie. Digle dwa. O. Dobra. Sprawdzimy, czy tam coś jeszcze jest. Nie, pozdejmowane wszystko. Więc no jedynym wyjściem jest tu, o. O. A chyba nie jednak. Hmm, dobra, gdzie ja zapisałem? Aha. Mam po... Nie, mało. O, jest. O, o kurwa! Dobra.
Ale do tego załatwiliśmy. O, jest jeszcze jeden. Tylko żeby nie spaść, nie? No. No bez jaj, no. O, dobra. Wtedy mi poszło trochę lepiej. Dzisiaj był epic. Teraz, dzisiaj. <laughs> Przecież te odcinki nagrane tego samego dnia. Przepraszam, że co? Aha, dobra. O Jezus. Dobra. F pięć. No nie ma co, i tak jesteśmy prawie martwi. Jeszcze wyżej. Aha. O kurwa. A oni, że co to? Armia jakaś czy jak? Kurwa. Ludzie. O Jezus Maria. Ludzie. Co to miało być? Przepraszam bardzo, armia jakaś? A apteczek zero. A chuj mi amunicja do M P pięć. Jak i tak zaraz zdechnę. O kurna, trochę popsułem to. Nie dość, że trup, to jeszcze cholera nie mam tej...
Who were those guys?
Ludzie, co to w ogóle było? O tak. No właśnie, kim byli ci kolesie? Eee, a wiesz, Max, jakbym wiedział, to bym ci to przedstawił bardzo chętnie. O, mono.